Cześć widzowie, z tej strony Miłosz Kieroński z firmy noxso, przedstawiciel marki fjdynamics. Dzisiaj jesteśmy u naszego klienta, youtubera, Niemen Team. Cześć Piotrek.
Cześć, cześć wam.
Powiedz mi, jak od dawna zajmujesz się rolnictwem?
Zajmuję się od, od dzieciństwa, ale jestem ogólnie rolnikiem od dziesięciu lat.
Gospodarstwo twoje gdzie jest zlokalizowane?
Yy, miejscowość Chmielniki, województwo kujawsko-pomorskie.
Portfolio gospodarstwa jakie masz? Co uprawiasz? Jaką hodowlę masz?
Ogólnie zboża, że, trochę rzepaku, kukurydza na ziarno, kukurydza na kiszonkę i produkcja zwierzęca.
Dzisiaj spotykamy się odnośnie rolnictwa precyzyjnego, szeroko rozumianego, akurat marki fjdynamics, ale od kiedy zainteresowałeś się tym precyzyjnym rolnictwem? Gdzie dotknąłeś tak przysłowiowo pierwszy raz tych nawigacji, tak?
No ogólnie to się zaczęło w szkole. dziesięć lat jestem już po szkole rolniczej. W szkole jakieś tam lekcje mieliśmy już na temat nawigacji, tak mnie to trochę zainteresowało. A wiadomo, w tamtych latach jeszcze tak to nie było popularne, jeśli chodzi o nawigację rolnicze. A po dziesięciu latach no dostałem namiary od kolegi. Fajne podejście mieliście do, do klienta, przez telefon nawet już to słyszałem, że jest mega. No i zakupiliśmy.
Czyli dlatego, czyli dlatego wybrałeś markę, znaczy firmę noxso odnośnie właśnie naszej współpracy, czyli takie wsparcie, tak?
Jesteśmy rok po użytkowaniu, jest bajka.
Uzyskałeś już przy pierwszym kontakcie. Powiedz mi odnośnie użytkowania nawigacji, bo jesteś już po sezonie użytkowania, tak? Czyli już miałeś troszeczkę godzin spędziłeś przy, przy tym urządzeniu.
Dokładnie.
Jakie miałeś pierwsze wrażenia od razu, jak dosłownie po naszym montażu wsiadłeś do ciągnika i te pierwsze takie godziny już jazdy samemu, co zobaczyłeś jakby takie główne zalety tego urządzenia?
No główne zalety były takie, że jak wsiadłem, to od razu wiedziałem, o co chodzi. Bardzo przejrzyste, wszystko na ekranie jest, łatwe w obsłudze. Nawet byłem w szoku, bo ojciec ma pięćdziesiąt lat i też się zarzekał, że nie będzie tym pracował, a usiadł i w ogóle nie musiałem mu nic tłumaczyć. Wszystko przejrzyste na ekranie. No i sobie też to ogarnął, nie?
O to właśnie marce fjdynamics chodziło docelowo, aby ta nawigacja była dla rolnika, tak? Żeby te tworzenie linii, tworzenie linii prostej czy krzywej, czy obrys pola był tak intuicyjnie, że, że rzeczywiście nie musi się znać na nawigacjach, a już wiesz, o co chodzi, wsiadając w ten ciągnik z tą nawigacją, tak?
Dokładnie.
Ze zasięgami miałeś jakieś problemy, ze zasięgami satelit, bo też widzę tutaj teren masz, gdzie są drzewa, lasy. Ze zasięgami R T K też miałeś jakieś problemy?
Nie, nic nie było. Nawet nie musiałem się do ciebie odzywać, a raz dzwoniłem.
Pamiętam, pamiętam.
Pewnie myślisz coś, coś nie teges, ale dzwonię pochwalić, że nawigacja elegancko chodzi. No jesteśmy mega zadowoleni.
Powiedz mi, bo jeszcze ty sobie, że tak powiem, zażyczyłeś, wykupiłeś automatyczne uwrocia. Masz odblokowane dwa, dwa tryby automatycznego uwrocia, czyli Basic U-turn i Smart U-turn, czyli te inteligentne uwrocia. Pod względem użytkowania jest to bardzo fajna i przydatna rzecz?
Bardzo przydatna jest, bo co, traktor się tak nie zużywa, bo nie musisz przed tył, przed tył, co chwilę rewers się zużywa, skrzynia też. Ustawisz to, przejeżdżasz sobie co drugi czy tam trzeci przejazd, zależy jak sobie ustawisz i no co mam ci mówić, no bajka.
O to chodzi.
<laughs>
O to chodzi właśnie w nawigacji, żeby nie używać biegu wstecznego, tylko jeździć w koło, tak. Ostatnie najważniejsze pytanie.
No.
Jakie korzyści uzyskałeś dzięki posiadaniu nawigacji fjdynamics?
No korzyści oczywiście poczułem w portfelu najpierw, nie? <laughs> Plus taki, no cena była bajka.
Tak?
Przez rok użytkowania, no czas, Zaoszczędzony materiał siewny, bo wiadomo, jest bardzo drogi, nie ma żadnych nakładek, bo tutaj oczywiście dwa do dwóch i pół centymetra jest prowadzenie. Sygnał darmowy, R T K dokładnie.
R T K.
Dużo bym mógł wymieniać, tak?
Ale ogólnie finansowo, docelowo finansowo, no i też czasowo, co i mniejsze zmęczenie operatora.
Finansowo, dokładnie.
Też zauważyłeś na pewno, że już
Tak, tak, tak. O, tak samo jak rozmawialiśmy kiedyś, że u nas jest pole prawie dwa kilometry długie, to przez ten czas, jak przykładowo sieję, wykonuję telefony, zamawiam paliwo, zamawiam nawozy, czy jakieś tam chemię. M- Mogę robić dwie rzeczy naraz, tak? I to jest bajka.
podsumowując nasze tutaj, naszą rozmowę dla klientów, podsumowanie krótkie, jesteś zadowolony, tak?
Mega jestem zadowolony i polecam.
I firmę noxso również też polecasz.
Dokładnie.
No to najważniejsze. Cieszy mnie to bardzo. I co, dalej użytkuj to urządzenie, tak? Będziemy się na pewno jeszcze nie raz widzieć.
Dokładnie. Może założymy do kombajnu.
Nie ma problemu. <laughs> Nie ma problemu. Te zakładaliśmy, więc będziemy, że tak powiem, działać. Dobra, to co, Piotrek? Dzięki za współpracę.
Dzięki, Miłosz. Miejmy nadzieję, że będzie jeszcze bardziej owocna.
Również do <laughs> Dzięki.
<laughs>
Do usłyszenia. Cześć.
Na razie.
Cześć widzowie.